Tu mam taką zajebistą podpórkę. Zamortyzuje moje strachadło.
0 punktów karnych w czasie 62,85 to wynik pary Maja Wodzicka i Konrad M.
Pobiłby się. Tak.
Sygnał do startu otrzymała właśnie Aleksandra Puch na koniu Juga. Jako następna Ostiana.
Będzie dobrze. Aż wstanę.
Też wstanę, lepiej widać w sumie. Nie zasłaniam ci?
Nie, nie, spokojnie. Hops, dobrze, jedziesz dalej. Potataj.
Dawaj jogę.
Hops, dobrze.
Pięknie.
O, dobrze. O Jezu. Dziewczyny, nie straszcie nas. Okej.
No, trzy.
Hop.
Pięknie.
Cyk, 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 cyk. Pyk. Matko. Daleko, daleko wyszło. Pójdź.
Się nie dogadały.
Dziewczyny, nie straszcie mnie. Matko. Pyk. Pięknie.